Ja cię, jak tu jest różowo. Kwiatuszki! Mamy niedzielę, dzisiaj jest pierwszy słoneczny dzień od bardzo dawna. Muszę sobie w końcu zrobić brwi, bo teraz jak jest tak jasno, słonecznie, to właśnie zauważyłam, w jak strasznym stanie one są. Więc nałożyłam już podkład, ale trudno. Ponadto muszę, słuchajcie, w końcu umówić się do dentysty. Ja nie jestem fanką dentysty. Byłam ostatni raz chyba po ściągnięciu aparatu, czyli jakieś dwa lata temu. Więcej. Trzy lata temu? Także tak, wiem, że to już jest najwyższa pora się wybrać, tym bardziej, że zauważyłam, że tutaj, nie wiem, czy to będzie widać, jakoś delikatnie zaczął mi się jakby mm, rozdwajać ząb. Nie wiem, jak to nazwać inaczej. W ogóle chciałam wam pokazać, tak już przy okazji. Zobaczcie, kupiłam sobie taki sprzęt. Jest tutaj dosłownie wszystko. Do brwi, do paznokci, nawet lusterko jest. I kupiłam to w Action za trzy euro. Czajcie to za trzy euro. Więc dla mnie to jest szok, bo takiego czegoś w Polsce nie widziałam w Action. Mamy godzinę dziesiątą pięćdziesiąt jeden, o dwunastej otwierają Turka. I zawsze się śmieję, bo to już będzie taki chyba mój rytuał w niedzielę. Chodzę tam wtedy po takie wielkie tureckie bułki i kup-, kupię sobie na cały tydzień, żeby mieć do pracy. One są przepyszne, bo ogólnie chleby w Holandii nie powalają. One są takie bardzo nadmuchane. Widać, że są chemią wypełnione. A tamte bułki są naprawdę smaczne. One są trochę takie jak od kebaba albo coś takiego. Także, y, później wam pokażę, jak już kupimy. No, a tak wyglądają moje brwi, co prawda już pomalowane. Ale ja mam ogólnie ten problem, że nigdy nie mam równych brwi. Obojętnie jakbym je wyregulowała, to one i tak zawsze będą krzywe, jedna jest wyżej. Ja mam też taki tik, który zauważyłam. Właściwie Maciej zauważył i mi o tym powiedział i ja w ogóle tego nie czuję, że podnosi mi się jedna brew, ta sama do góry. I ja nigdy tego nie widziałam i nigdy tego nie czułam. I dopiero faktycznie nagrywając dla was filmy, dostrzegam to, że czasami się tak dzieje. Także jest to taki niekontrolowany mój ruch. Muszę sobie teraz tutaj odkurzyć przy niedzieli, wynieść sobie śmieci, tutaj pozmywać naczynia po śniadaniu i wtedy będę jechała sobie z tatą po bułeczki. I do ogrodniczego może sobie jakąś fajną tutaj kupię, bo powiem wam, że jestem bardzo zadowolona z tej mojej rośliny tutaj, którą kupiłam właśnie w kringloopie, że ona chociaż, chociaż taka sztuczna trochę ożywia tutaj, ale jeszcze mimo wszystko muszę sobie dokupić jakąś prawdziwą, żeby sobie o nią tutaj dbać. I muszę sobie jeszcze dzisiaj tutaj pościerać kurze i przygotować się tak na nowy tydzień, żebym miała czysto, świeżo i żeby mi się też lepiej pracowało, żebym miała też lepsze powroty do domu później.
Wyszło takie ładne słoneczko, że za każdym razem jest tak, że przez cały tydzień pada i nagle przychodzi niedziela i w niedzielę jest zawsze ładnie, słonecznie, bez deszczu. Co prawda wieje mocny wiatr. Tata już mi powiedział, że jedziemy do ogrodniczego, do takiego wielkiego. Nie wiem, czy to jest market po prostu i są kwiaty, czy to jest jakiś typowo sklep ogrodniczy. Ponadto jedziemy do Maka sobie na jakąś kawkę, bo mamy też tutaj blisko. To jest fantastyczne tutaj, że tu jest wszystko tak blisko, że można wszędzie jechać rowerem czy samochodem. I w sumie stwierdziłam, że skoro już sobie tak ładnie wysprzątałam, to wam pokażę, jak to teraz wygląda w całości, jak się urządziłam teraz w świetle dziennym. Także teraz już sobie stworzyłam taką swoją przestrzeń. Tutaj mamy łóżko, dwie podusie. Później jeszcze jak przyjedzie Maciej, to sobie wybiorę pościel. Nie wiem, jak my się wciśniemy ogólnie w dwóch na to łóżko, ale jakoś <laughs> będziemy musieli dać radę, bo ono na kamerze jest całkiem spore, ale ono jest no malutkie, pojedyncze. Postawiłam sobie jednak tutaj ten śmietnik, świeczuszki, tutaj lapek. No i co? I tak to wygląda, więc w sumie bardzo fajnie według mnie. Jeny. Ale ładnie pachnie tu. Takim słodkim. Ja cię, jak tu jest różowo. Omygy. Wróciliśmy z zakupów spożywczych i stwierdziłam, że w sumie to pokażę. I tata się śmiał, że nawet półki chcę wam pokazać, ale skoro już o tym wspomniałam, to może kogoś zainteresują takie zakupy. Byliśmy w tureckim sklepie, w polskim sklepie i w takim markecie holenderskim, także wszystko pokażę. Ponadto byliśmy w sklepie z kwiatkami, roślinkami i kupiłam takie dwie cute roślinki. I mówię teraz roślinki, bo tam wcześniej wam powiedziałam kwiatuszki, ale to są takie naprawdę słodkie roślinki. To jest jakiś bambino, nie wiem co to jest, w ogóle nie wiem jak o to dbać, ale jeden z tych kwiatków był naprawdę mocno podlany, więc na pewno będę musiała go często podlewać. W Kringloopie potem sobie zobaczę za jakimiś fajnymi doniczkami, takimi malutkimi.
Są takie cute. I tak, pokażę Wam, jak wyglądają te tureckie bułki. Według mnie to są jedne z lepszych bułek, bo one są naprawdę bardzo duże. Zobaczcie, to tak wygląda. To są trochę jak takie bułki do kebabu. I one, jakie kupiliśmy, jeszcze były cieplutkie. One są takie naprawdę mięciutkie. Wystarczy przekroić na pół. Ja jeszcze sobie kroję na pół do pracy i wtedy zabieram sobie taką jedną bułkę i ja jestem najedzona na cały dzień. Także kupiłam sobie cztery takie wielkie buły. I wzięłam sobie jeszcze takiego rogala w tym tureckim sklepie. One są przepyszne, ten jest szczególnie dobry na ciepło z piekarnika, z masełkiem taki i na przykład z dżemem, pychota. Wzięłam sobie jeszcze banany, bo mają tam naprawdę bardzo dobre banany. One troszkę inaczej tutaj smakują niż w Polsce, według mnie są lepsze w smaku. I wzięłam sobie jeszcze kilka jabłek. I jeśli chodzi o ten turecki sklep, to zaraz Wam dokładnie powiem, ile ja tam zapłaciłam, bo płaciłam Revolutem, więc będę zaraz widziała. sześć euro około, bo jednak widzę, że zapłaciłam gotówką, a nie kartą. Ponadto byliśmy w polskim sklepie, bo słuchajcie, kupiłam sobie wcześniej już tutaj w holenderskim sklepie płatki kukurydziane. I one, jakie spróbowałam rano tak na śniadanie, smakowały jak, uwaga, karton. Naprawdę, nie mogłam ich jeść. Więc kupiłam sobie w polskim sklepie cornflakesy. Kupiłam sobie w polskim sklepie jogobelki i powiem Wam, że te jogobelle to było tyle smaków i tak różnych, których ja w Polsce nie widziałam, naprawdę. Były jakieś zmieszane, na przykład mango z malinami albo coś takiego. Ja sobie tutaj wzięłam akurat owoce leśne i gruszka dziewięćdziesiąt centów albo dziewięćdziesiąt dziewięć centów, coś takiego. Wzięłam sobie też śmietanę, serek wiejski, bo już mi się chciało takiego właśnie serka, danio. I danio jest tutaj dość tanie, bo kosztuje około sześćdziesiąt centów właśnie w tym polskim sklepie. Wzięłam bananowe i czekoladowe i takich też nie widziałam w Polsce. Dajcie znać, czy u Was w sklepach takie są. Wzięłam sobie też taki zwykły serek topiony z Hochland. Makaron do spaghetti, bo tutaj te makarony też są takie sobie. I teraz jeszcze potem byliśmy w takim holenderskim markecie i wzięłam sobie przyprawę paprykę, bo mam tutaj tylko włoskie zioła, sól i pieprz, więc stwierdziłam, że urozmaicę trochę te przyprawy. Wzięłam sobie też filet z kurczaka.
Jestem czerwona jak psi. Mam tutaj ciepło w pokoju, dlatego siedzę w staniku sportowym. Właśnie się wykąpałam, odświeżyłam, ale stwierdziłam, że ja niestety mam coś takiego, że nie potrafię nagrywać w tygodniu. Nie mam na to ani czasu, ani za bardzo chęci, bo jestem zmęczona, nie chce mi się z nikim za bardzo gadać, najchętniej bym się zakopała pod kołdrą, yy, wykąpała się i sobie chillowała i potem wiecie, u mnie to wygląda tak, że ja wstaję o tej czwartej trzydzieści, więc ja o dwudziestej pierwszej idę spać, zanim zjem obiad, zanim się wykąpię, zanim uszykuję sobie śniadanie na następny dzień, no to ekspresowo to mija, więc nawet nie miałabym specjalnie czasu, żeby dla Was coś ponagrywać, ale zadaliście mi sporo pytań na Instagramie dotyczących wyjazdu do Holandii, mojego życia i tak dalej. Sobie odpoczywam, więc odpowiadam Wam na te wszystkie pytania. Na część pytań odpowiedziałam w poprzednim filmie, bo ja tak jakby zrobiłam na Instastory okienko, żebyście mogli zadawać tam pytania, ale ja zdążyłam na nie odpowiedzieć w poprzednim filmie, także możecie sobie teraz go kliknąć, jeśli nie odpowiedziałam na wasze pytanie, bo w tamtym filmie na nie odpowiedziałam. Także y, sporo pytań się pojawiło dość. Porobiłam screeny i zaczynamy od wszystkich, wszystkich pytań. Pierwsze pytanie było: będzie brakowało mi Twoich hauli lumpeksowych z Polski, umilałaś mi czas. No jest mi w ogóle bardzo miło. Haule będą się pojawiać jeszcze. Mm, raczej z kringloopów, ale też myślę, że jakieś lumpeksowe w międzyczasie także, bo ja zawsze jak jestem w kringloopie, to jednak zaglądam na ten dział z ubraniami. Zawsze coś tam kupię, także zrobię dla Was może osobny film, jak już nazbieram sporą ilość ubrań i zrobię Wam z tego taki wielki haul lumpeksowy z Holandii po prostu, więc to, że nie nagrywam tych hauli z Polski, nie znaczy, że nie mogę z Holandii. Co prawda tutaj ciuszki w kringloopie są troszkę droższe niż w Polsce, chociaż nie zawsze, bo na przykład, tak jak Wam pokazywałam w poprzednim filmie, za bluzkę zapłaciłam cztery euro, za torebkę też cztery euro czy cztery i pół, za kurtkę też cztery i pół, także jeszcze tragedii nie ma, jest raczej takie bardziej wycenione. Nie spotkałam się w sumie, żeby było coś na wagę. Czy nowa praca Ci się podoba, jest ciężko? I to jest właśnie pytanie, na które odpowiedziałam Wam już w poprzednim filmie. Jeśli macie do mnie jakieś szczegółowe pytania dotyczące mojej pracy, to też odpowiem. Na ten moment mogę Wam powiedzieć, że tam powiedziałam w poprzednim filmie, że praca jest ciężka. Fizycznie nie jest ciężka. Bardziej trzeba się nastawić w takiej pracy psychicznie. I powiem tyle. Nic więcej się nie wypowiem na ten temat. Jak nauka angielskiego idzie i czy masz może plany nauki innych? Tak jak Wam wspomniałam chyba też w poprzednim filmie, ja ogólnie um, trochę zaniedbałam swój angielski, jeśli chodzi o naukę, ale bardzo dużo tutaj go praktykuję, czy tam w pracy, w rozmowie z jakimiś Holendrami, wiecie, to jest jakieś takie proste, um, bardzo prosty język i tak dalej, także oni tutaj też jakoś skomplikowanie nie mówią, idzie ich zrozumieć, ale też bardzo dużo praktykuję w sklepach, czy po prostu jak tutaj jestem, także yy, tak czy inaczej w jakiś tam sposób mniejszy czy większy muszę się po tym angielsku porozumieć, więc Więc to robię. A jeśli chodzi o, o plan nauki innych, słuchajcie, ja się nie nadaję do nauki innych w niczym. Bo ja jestem taka, jestem taka roztrzepana trochę. Jak ja coś mówię, to ja zaraz mam drugą myśl w głowie. I ja bym nie umiała tłumaczyć, to pierwsza sprawa, a druga, ja nie umiem tak dobrze angielskiego, żeby móc komuś tam jakiś korepetycji udzielać albo żeby komuś pomagać. Nie, nie. <laughs> Ja umiem podstawy i tych podstaw używam. Później dostałam kolejne pytanie. Jak się czujesz w innym państwie? Długo planujesz tam zostać, czy jeszcze nie wiesz? Jeszcze nie wiem. Nie mam pojęcia, ile tutaj zostanę. Zostanę tutaj tyle, ile uważam, ale myślę, że nie dłużej niż do września. Taki mam plan na ten moment. Nie wiem, czy to się zmieni, czy nie. Zobaczymy. A jak się czuję w innym państwie? Dobrze się czuję w innym państwie. Tutaj, jeśli chodzi o Holendrów, to są naprawdę bardzo mili, machają, ustępują pierwszeństwa, jeśli chodzi o rowery. Jak jeżdżę na rowerze, to zawsze mnie przepuszczają. Wszyscy w sklepach są też bardzo mili, same Almelo jest też przepiękne, także czuję się tutaj dobrze. Powiem Wam, że bardzo miło mi się zrobiło, bo dostałam dużo pozytywnych komentarzy. Jeśli chodzi o moje filmy dotyczące Holandii, też bardzo dużo osób z moich znajomych ze szkoły odezwało się do mnie na Instagramie. Mówili mi też właśnie, że oni też wyjechali za granicę i tak dalej, z którymi już tak naprawdę od dawna nie mam kontaktu, ale bardzo miło, więc pozdrawiam Was wszystkich. Dziękuję Wam za te wszystkie komentarze, bo to też świadczy o tym, że lubicie mnie oglądać. Dla mnie to jest ważne i przynajmniej wiem, że ktoś mnie ogląda i że ten komentarz wasz, wasz naprawdę sprawia, że chce mi się nagrywać i tak dalej, także dziękuję. Dużo osób też mi tutaj pisało właśnie, że oni też mieszkają za granicą. Odnośnie Kringloopa też dużo osób mówiło, że na moim miejscu też by wykupiło pół sklepu. Musiałabym chyba mieć tira, żeby to wszystko zawieźć do Polski i powiem Wam, że trochę się tego obawiam, że tak to się skończy. Naprawdę. A taki news, znowu jadę do Kringloopa nowego, także dopóki nie zobaczę wszystkich Kringloopów w okolicy, to nie przestanę dla Was nagrywać hauli z Kringloopa i hauli lumpeksowych, także mam nadzieję, że nie znudzi Wam się ten temat, bo jednak ja uważam, że jeśli ktoś lubi tego typu rzeczy, tego typu filmy z jakimiś tanimi rzeczami, z haulami lumpeksowymi, to ja uważam, że to się nigdy nie znudzi, bo zawsze się kupuje jakieś nowe, fajne rzeczy i mam nadzieję, że, że się tym nie znudzicie i będziecie dalej to chętnie oglądać, jak będę Wam truła tym tyłek w dalszym ciągu.